Hej, no i dzień dobry. W kolejnym dniu podążam sobie, słuchając radyjka, muzyczki i usłyszałem w ścieku w wiadomościach, między innymi wiadomość, że złapali, e, już siedzi kilka miesięcy, ale drugiego kompana e, e, związanego chyba z zabójstwem innego człowieka, którego ciało znaleźli w Dunaju. I natychmiast, ponieważ to byli obywatele Unii i obywatele z Polski, od razu podali, że o obu tych ewentualnych przestępców, że o obu chodzi, że to są Polacy. Polacy od razu podają. Widzicie, jaka to jest różnica? Jak podają ein Mann, to znaczy, że to inżynier, architekt albo lekarz. <laughs> A to od razu obywatelstwo podają i proszę bardzo. A chcę tylko tak na marginesie podać, że tu chodziło <clears throat> o towarzystwo takie e, z tego bezdomu, bezdomni, o, bezdomnych, żyjących z jakichś tam zasiłków czy zapomóg, nawet nie tego, nie to, po prostu bezdomnych, żyjących z pomocy Caritasu czy jakichś innych instytucji, które da, gotują zupki za darmo. To tyle. Pozdrawiam. Nie dajcie się ściemie. Oczywiście podążałem na basen. Na mój wspaniały basen. I jeszcze um, wracając do tematu, który poruszyłem, rzeczywiście nie uważacie, że to jest zastanawiające? My wiemy, o kogo chodzi. <laughs> Mając na myśli inżynier, architekt, lekarz i tak dalej, i tak dalej. Ich narodowości nie podają. Jaki jest w tym cel? Jak myślicie? I tym retorycznym pytaniem żegnam się i pozdrawiam i powtórzę jeszcze raz, nie dajcie się ściemniać. A już, ponieważ się rozgadałem <laughs> na ten głupi temat, a jestem na mojej kawie espresso bum bum, e, tradycyjnie po baseniku, to się dogram jeszcze, bo mi przyszło do głowy, Polacy w tej chwili, jeśli chodzi o przestępczość, są nikłym procentem tu w Wiedniu. E, ci inżynierowie, e, inżynierowie, architekci, lekarze przewyższają ich kilkanaściekrotnie, kilkunastokrotnie, a może kilkadziesiątkrotnie, <laughs> jeśli chodzi o ilość przestępców. Ale jak Polak, to trzeba od razu zaznaczyć, że to polski obywatel. Tak samo jak z Unii gdzieś ktoś.
I o co mi jeszcze chodzi, że Polaków potrafią nazwać, teraz mi się przypomina taka afera sprzed dwóch, trzech lat, jak dorwali grupę taką Polaków, złodziei samochodowych, no i nie nazwali ich grupą przestępczą, tak jak nazywają często tych inżynierów czy architektów i lekarzy. Ich nazywają grupy przestępcze, jeśli już dorwą taką grupę. Polaków nazywają banda. Banda złodziei. No więc jeśli już tolerancja, no to zachowajmy jakieś normy. Ja oczywiście nie bronię żadnych przestępców i kryminalistów, należy ich łapać i karać natychmiast, i to surowo. Ale chwileczkę, ten tylko dlatego, że jest inżynierem, <laughs> architektem czy lekarzem, ten no, y, przybysz, ten nowy narybek tutejszy, to już nie bandyta, jeśli popełni przestępstwo, tylko przestępca. <laughs> No kurczę, bo się za bardzo rozgaduje. No widzicie, z głupiego tematu zrobił się spory temat. Pozdrawiam jeszcze raz i dopijam moją kawkę bum bum.